Top 5 budżetowych arabskich perfum do szkoły. Na tej liście musiała się pojawić pozycja w stylu Dior Sauvage i jest to Afnan Modest Un Pour Homme. Jest to klon Dior Sauvage w wersji wody perfumowanej. Są tutaj takie nuty jak pieprz, lawenda czy cytrusy. Jest to propozycja dla osób, które lubią Sauvage, ale nie lubią jego metalicznej nuty. I oczywiście lubią pieniądze w portfelu. Jeżeli lubicie takie perfumy jak Bulgari Tiger, Chanel Bleu de Chanel czy na przykład Creed Aventus, to spodoba się Wam pozycja numer 4, czyli Armaf Private Key to My Life. Są to świeże cytrusowe perfumy z głównymi nutami takimi jak grapefruit czy na przykład cytryna. Nadają się na każdy dzień, ale najlepiej sprawdzą się wiosną albo latem. Na pozycji numer 3 uplasował się klon Creed Aventus Absolu, czyli Afnan Supremacy Collector's Edition. Zapach bardzo owocowy i cytrusowy. Główne nuty tutaj to ananas, bergamotka czy białe kwiaty. Jest to zapach bardzo uniwersalny i sprawdzi się idealnie w każdej sytuacji. Numer 2. Fragrance World Invicto Elixir, czyli klon Paco Rabanne Invictus Victory Elixir. Jest to zapach bardzo waniliowy i ciepłokorzenny. Główne nuty tutaj to wanilia, lawenda oraz kardamon. Choć w nutach nie ma wymienionego kokosa, to ja bardzo intensywnie czuję tą nutę. Sprawdzi się idealnie jesienią, zimą oraz wiosną. Numer 1. French Avenue Liquid Brun, czyli klon Parfums de Marly Altair, czyli zapach typu gourmand. Są tutaj takie nuty jak praliny, wanilia czy na przykład cynamon. Jest to zapach bardzo długo utrzymujący się na skórze, a co najważniejsze, przynosi mnóstwo komplementów. Jeżeli szukacie perfum, które idealnie sprawdzą się jesienią czy zimą, to polecam właśnie te. Jakie kolejne perfumowe filmy chcielibyście obejrzeć? Dajcie znać w komentarzu. A jeżeli chcecie więcej perfumowych rekomendacji, zaobserwujcie mój profil.